Witam serdecznie wszystkie osoby urodzone pod znakiem ryb na czytaniu horoskopu jesiennego. Jesień, liście lecą z drzew, a my czytamy horoskop jesienny na październik, listopad i grudzień. Zanim przejdziemy do czytania, jak zwykle do wyboru będą trzy czuje. Czuj numer jeden, czyli tygrysie oko, taki kamień do wyboru, albo czuj numer dwa, noc Kairu, taki granatowo-czarny z błyszczącym brokatem, albo ametyst. Tak o wygląda ametyścik. Jeszcze raz pokażę. Tygrysie oko, noc Kairu. O, chyba widać nawet te błyszczące kropeczki. I ametyst. Dobrze. Czyli co twoje serduszko czuje, co ci dyktuje, taki kamień wybierasz i wybrać możesz tylko jeden. Ogólna aura jesieni. Nie wiem, jesień chyba na was działa przygnębiająco. Jakieś rozpaczanie, jakieś złe myśli, jakieś pisanie z kimś czegoś, wyjaśnianie. Macie tu kartę wieży. No, tu bardziej podejrzewam, że będą wasze myśli, które będą mówiły o tym, że wszystko ci się wali na głowę, że jest nie tak, jak ty chcesz, że coś idzie nie po twojej myśli i jak to rybka, tendencję do przesadzania. Albo przesadzacie na plus, albo na minus. Na jesieni będzie to niestety na minus. Wkręcanie sobie filmów, który nie ma. Może też tak się zadziać, że trzeba będzie załatwiać sprawy urzędowe. I w tym momencie jest taka rada, żeby jednak wziąć sobie prawnika. Może być tak, że będziesz miał wrażenie, że coś ci się wali, ale to tylko na twoje dobro, bo coś musi zostać oczyszczone, żeby mogło ruszyć do przodu. Aura jesieni. Odcinanie, oczyszczanie sytuacji, zamknięcie się w swojej własnej skorupie. Jeżeli dokonacie tych oczyszczeń, poczujecie się lekko i naprawdę jakby na nowo odrodzeni. Nie będzie łatwo, będzie ciężko, o czym mówi wieża, ale poczujecie, że zaczynacie łapać oddech. Rada.
Zrób dokładny plan. Zrób dokładny plan, zanim ruszysz czymś nowym lub zanim zniszczysz to, co według ciebie już ci nie służy. Przeanalizuj wszystkie za i przeciw i dopiero wtedy podejmuj decyzję, a nie pod wpływem impulsu, jak to rybki mają w zwyczaju. Ostrzeżenie, ostrzeżenie przed zakochaniem, zauroczeniem, zawzięciem uczuć, które, które są jakby inne, a ty to weźmiesz za miłość, no jakby to powiedzieć. Przyjaźń możesz wziąć za miłość. Dobre gesty możesz wziąć za miłość, tak? Dobre słowa. I to jest ostrzeżenie przed tym, nie daj się zaczarować komuś, kto ma mocne ego. Październik. W październiku szykują mi się takie dwie historyjki. Jest to rycerz Pentakli i ta karta mówi o tym, że ruszam po pieniądze. Czyli dla jednych będzie to oznaczało zmianę pracy, dla innych możliwe podwyżki w pracy, a dla jeszcze innych jakby rozdzielanie finansów na potrzebne rzeczy. Tyle na prezenty, tyle na zakupy, tyle na uciechy. Tu generalnie się szykuje miesiąc czysto finansowy. Listopad. W tym jeszcze październiku to są tak jakby podjęcie decyzji, które będą się wiązać z tym, że coś zakończamy, by ruszać po nowe. A teraz listopad. W listopadzie mm, chowanie się przed światem. Tutaj bardziej chodzi o to, że bardzo dużą rolę będą odgrywać emocje. I tak naprawdę w środku w tobie będzie wrzało, kipiało, a na zewnątrz będziesz pokazywał, że jest wszystko w porządku. Czy pokazywała, bo to są ryby, trudno określić płeć. Tak rybka pokazywała, a ryby pokazywały kamienną twarz. Wiele spraw zachowacie dla siebie w tajemnicy, bardzo może ucierpieć wasza psychika, więc tutaj dla niektórych jest to hasło, żeby udać się po pomoc do lekarza, czy do kogoś właśnie takiego, kto ciebie wysłucha. Nie zamykaj wszystkiego w sobie. Niektóre rybki mogą poczuć zwątpienie, liście spadają z drzew, drzewa robią się łyse, jest szaruga i taki nastrój może ogarniać rybki, że a w tym życiu to już nic dla mnie nie ma. Coś w tym stylu. Albo co bym nie robiła, robił, to i tak to odwraca się przeciwko mnie. Taki troszeczkę nastrój i nie poddawajcie się temu nastrojowi, o czym mówi wieża. Tak, nie poddawać się w listopadzie. Natomiast w grudniu taki czas no, świąteczny, no i u Was jakby troszeczkę zadzwonią dzwonki, będzie radość serduszka, tu macie dwójkę pucharów, dla niektórych albo znalezienie kogoś na uczucia, albo właśnie takie połączenie z rodziną, przyjaciółmi, dziećmi, taka radość. Tylko pamiętajcie, nic na siłę, nic desperacko, nie przyjmować wracaczy, bo tutaj może się to skończyć fajną, radosną atmosferą w grudniu, a w styczniu możecie już płakać, jeżeli tak wrócicie do jakichś wracaczy. Przepraszam, muszę wziąć łyka, bo mi zaschło. Jeżeli chodzi o uczucia, i mamy tak, pierwsi single, single drudzy yy, trudne związki, czyli takie trójkąty, jakieś takie związki nie bliżej nieokreślone, że wiecie czy nie wiecie, że w związku jesteście, i też jednopłciowe. I na końcu związki takie, że wiecie, że w związku jesteście. I tak, single. Niedostatek uczuć. Co by druga strona nie robiła, to dla was będzie mało. Niby radość serca, niby zadowolenie, ale tak jakby coś nie do końca, jakby was ktoś ukradł coś z waszego serducha. Jedni się mogą poczuć jak w więzieniu na zasadzie, że ktoś ich za bardzo tutaj powstrzymuje i usidla, a inni z kolei chce yy, właśnie sami się będą zamykać w sobie i uważać, że nie są kochani i że są krzywdzeni. Tak to może być właśnie u singli, czyli jeżeli już z kimś są, kogoś znajdą, to już będą je próbować go usidlać, tak? Nie róbcie tego, bo nic z tego nie wyjdzie. Trudne związki chciały wyjść dwie karty. I tu tak.
Karta, która wyszła pierwsza, było złe nastawienie, a karta druga była szczęście. O co tu chodzi? Źle jesteś nastawiony na szczęście. Nie do końca rozumiesz, czego chcesz i czasami bierzesz uczucia zbyt lekko na zasadzie takiej, że ktoś okaże coś dobrego, powie dobre słowo, a ty już myślisz, że to jest super. Więc w tych związkach będzie tak. Ktoś coś powie, fajnie, cieszę się, hurra, jestem szczęśliwy, a za moment, a może to nieprawda? A może ona, on kogoś ma? A może i doszukiwanie się. Jeżeli będziesz tak robić, to niestety znowu huśtawka nastrojów, czyli powtórka z rozrywki. Osoby będące w związkach, karta pułapki. W okresie jesieni możecie się czuć zamknięci w domu, a wam będzie się chciało wyjeżdżać, ruszać gdzieś. Druga strona nie będzie miała na to ochoty, albo nie będzie chciała do ciebie przyjechać, albo yy, po prostu będzie mieć inne plany. Tak to wygląda w uczuciach. Finanse. Jeżeli chodzi o pieniążki, to nawet jeżeli w tej chwili jest troszeczkę ciężko, to się nie przejmuj, bo wkrótce jakieś pieniążki do ciebie przyjdą, są w drodze. Przed tobą troszeczkę ciężki czas, jakby troszeczkę biedniej w portfelu, ale zaraz za moment te pieniążki przyjdą i będzie dobrze. Tym się nie musisz martwić. Akurat u ciebie możesz otrzymać nawet dosyć sporą gotówkę. W razie problemów to nie przejmuj się, bo masz do siebie dookoła ludzi, którzy chcą cię otoczyć opieką, także mogą ci pomóc materialnie, po prostu jeżeli tylko się do nich zwrócisz. Jeżeli chodzi o pracę, masz szansę na dobrą pracę, tylko pokonaj swoje lenistwo. Nie udawaj, że pracujesz. Jeżeli pokonasz swoje lenistwo, to y, możesz zdobyć dużo, dużo pieniążków. Ale bo rybka jest taka, że łatwo y, zdobywa sympatię w otoczeniu, a to właśnie może Wam pomóc w zdobyciu pozycji zawodowej.
Skorzystaj ze swojej twórczej wyobraźni, jeżeli chcesz zarabiać, tak? Tutaj jest praca wyobraźni, nie wiem, możesz wykreować nową kreację, jakiś nowy styl. Możesz zainwestować też w swoją wyobraźnię. Po prostu twoja praca to jest taka, będzie taką nagrodą, jakimś wyróżnieniem, jeżeli oczywiście w to wejdziesz. Jeżeli chodzi o zdrowie, tutaj raczej nie powinno być żadnych problemów. Jedynie co, to taka wskazówka, by więcej czasu spędzać na łonie natury. Natomiast dla niektórych tylko ostrzeżenie przed przeziębieniami, więc jeżeli idziesz na łono natury, no to ubierz się stosownie do pory roku. Co jest przed tobą zakryte? Karta przyjaciółka. Karta mówiąca o tym, że jest ktoś, kto chce, byś zwrócił, zwróciła na nią uwagę. To jest ktoś, kto chce, żebyś się też zainteresowała, czy zainter-, no rybka to zainteresowała, yy, problemami jakichś bliskich osób, a nie tylko rozmawiała o swoich własnych. W listopadzie mamy yy, tak zwany Halloween, święto zmarłych, zaduszki. Jest to czas, kiedy granica między światem żywych a umarłych się zaciera. W związku z tym mamy przesłanie od przodków z kart Tarota Duchów. I tak, przodkowie mówią: działaj, rusz do przodu, bo wiele możliwości przed tobą, masz szansę coś zyskać. Przestań sobie wkręcać filmy, ponieważ to dzieje się tylko w twojej wyobraźni, a nie w rzeczywistości. Rusz do przodu, rusz po nowe, rusz w podróż. I tą podróż można zastosować jako dosłownie w podróż, wyjedź z domu, bo masz możliwość poznania ciekawych ludzi, czy odetchnięcia, czy znalezienia gdzieś pracy, albo inaczej jeszcze uwolnij się od wszystkiego, co ci ciąży, po to, by ruszyć do przodu na nowo, zburz mury.
W grudniu mamy święta, w związku z tym prezent pod choinkę. I prezent od Tarota jest taki: siódemka pucharów, mówiąca: masz możliwości, możesz przebierać, wybierać. Warunek. Odetnij się od tego, co ci ciąży, co siedzi w twojej głowie i wybierz w końcu może coś innego dla odmiany. Tyle z tych przesłań, a teraz, moi kochani, zrobimy te nasze czuje. Czyli co serce czuje, co ci dyktuje. Do wyboru mieliście tygrysie oko, nocka Iru i ametyst. Zaczynamy od tygrysiego oka. Przesłanie z kluczy anielskie. Znajdź swoje miejsce w życiu. Ta karta mówi o tym, że pora gdzieś się jakoś zdeklarować, pora gdzieś usiąść na miejscu, a nie tylko szukać bądź grzebać w starych ranach. Karta mówi następna: poprawa, wyzdrowienie. Puka do twoich drzwi poprawa, ozdrowienie. Warunek: nie wracaj do tego, co było. Miej nadzieję na stabilizację i spokój. Przestań być wrogiem sama dla siebie. Aniołowie uzdrawianie. Aniołowie mówią, że nadszedł czas, pora uzdrawiania twoich związków, relacji, finansów. Właśnie teraz siły wyższe nad tym pracują. I karta Głodne duchy. Obsesje, świadomość niedostatku, przywiązanie. Jeżeli ciągle myślisz o tym, że nie mam pieniędzy, źle mi się wiedzie, nie mam szczęścia w miłości, nie idzie tak, jakbym chciała, to karmisz te głodne duchy. A one rosną, tyją i siedzą koło ciebie i nie chcą od ciebie odejść. Zacznij kreować inną przyszłość. Pozbywaj się toksyn ze swojego życia, a duchy nie będą miały co jeść i odejdą sobie precz, a ty w końcu odżyjesz. I masz to okazję zrobić teraz właśnie na jesieni, bo taką szansę dostajesz. Nocka Iru.
Wybaczaj sobie i innym. Wybacz. Jest to najtrudniejsze, co może być, wybaczyć osobie, która cię skrzywdziła i wybaczyć sobie. Nie obwiniaj siebie, tylko wybacz. Odkrycie i znalezisko. Więc odkryj w sobie, że masz miłość, że masz możliwości, że jesteś lekki, lekka jak motyl. Odkryj w sobie to, że przyciągasz inne osoby i przestań się czegokolwiek doszukiwać, tylko idź za impulsem. Piękno. Aniołowie krzyczą do ciebie, jesteś piękna, piękny, rybeńko ty moja, że zauważ to, jaką emanujesz miłością w sobie. Rozbuduj ją. Zamknęłaś to głęboko na cztery spusty. Dawaj innym, rozdawaj i uwierz w to, że jesteś piękna i że możesz wszystko. Siostry pór roku mówią o tym, że wszystko po kolei ma swoje miejsce. Przeszłaś jesień, przeszłaś zimę, budziła się wiosna, a teraz będzie pora na lato. Pomalutku, spokojnie, wszystko w swoim czasie. I dla tych, co wybrali ametyst. Dziękuj za dobro i pomnażaj je. Podziękuj za to, co dobrego cię w życiu spotkało i podążaj tym tropem, by to jeszcze bardziej w sobie rozmnożyć. rozmnożyć. Niecierpliwość. Jesteś niecierpliwa, rybko, i próbujesz skrócić czas, tak jakbyś kradła czas po to, żeby coś u siebie zmienić, a przez to tylko cierpisz. Przestań być niecierpliwy. Nie kradnij tego księżyca, jak już takich dwóch kiedyś ukradło, to nie kradnij, tylko poczekaj na swoją kolej. Boskość. Aniołowie mówią, że boskość jest w tobie. Każdy z nas ma część boskości. A co to znaczy? Bóg stworzył świat, więc i ty po części możesz kreować swój własny świat. To, co wysyłasz, to otrzymujesz. Więc jeżeli mówisz, jestem nieszczęśliwa czy nieszczęśliwy, to jest tak, jakbyś złożył zamówienie w markecie na taki towar. I ten towar do ciebie przychodzi prędzej czy później. Jeden od razu, bo wysyłka ekspresowa, a drugi po prostu naokoło, bo gdzieś się spóźnia, no na przykład leci z AliExpressu.
Ale przychodzi, bo zamówiłeś. Więc zamawiaj rzeczy dobre i szczęśliwe, ponieważ masz moc twórczą i sprawczą. Więzień myśli. I to jest to, co ciebie więzi. To jest sabotowanie samego siebie, świadomość niedostatków, czyli kreujesz to sobie. Przestań to robić. Jeżeli przestaniesz, w końcu zaczniesz otrzymywać. Tylko składaj dobre zamówienia. Dziękuję ślicznie i życzę wszystkiego dobrego. Do usłyszenia na zimowych horoskopach. Jezu, jak